Czy zastanawiałeś się kiedyś, jaki grzech jest najbardziej ignorowany przez chrześcijan, a jednocześnie najbardziej odrażający dla Boga? To ten sam grzech, który oddziela nas od Bożej łaski i niszczy nasze duchowe życie od wewnątrz. W dzisiejszym filmie będę mówić o tym ukrytym grzechu, który często przeoczamy, ale który może zniszczyć naszą relację z Bogiem i innymi wierzącymi. Zanim zaczniemy, subskrybuj kanał i skomentuj, skąd oglądasz. Chciałbym dzisiaj zaprosić Cię do szczerej i głębokiej refleksji nad własnym sercem. Zatrzymaj się na chwilę i zastanów, czy naprawdę znasz swoje duchowe wnętrze. Czy wiesz, co kryje się w zakamarkach twojej duszy? Pismo Święte mówi nam, że serce jest zdradliwsze niż wszystko inne i niepoprawne, któż je zgłębi. To głęboka prawda, która przypomina nam, że często nie jesteśmy w stanie sami dostrzec wszystkich grzechów, które nas zniewalają. Niektóre z nich są oczywiste, widoczne gołym okiem, jak gniew czy niemoralność, ale inne, inne potrafią ukryć się tak głęboko, że żyjemy nieświadomi ich destrukcyjnej obecności w naszym życiu. Zauważyłem, że jako chrześcijanie mamy tendencję do skupiania się na zewnętrznych oznakach pobożności. Chodzimy do kościoła, modlimy się przed posiłkami, może nawet służymy w jakiejś posłudze. To wszystko dobre rzeczy, ale Bóg patrzy głębiej. On widzi to, czego my nie dostrzegamy. Widzi pychę ukrytą za naszą pokorną służbą. Widzi zazdrość zamaskowaną jako troska o sprawiedliwość. Widzi samolubstwo przebrane za dbanie o własne potrzeby. Nie po to, by nas zawstydzić czy potępić, ale by nas uwolnić. Pomyśl o tym, nie możemy zostać uwolnieni od czegoś, czego nie uznajemy za problem. Dlatego tak ważne jest, byśmy pozwolili Bogu pokazać nam prawdę o nas samych, nawet jeśli będzie bolesna. Zachęcam Cię dzisiaj do modlitwy Dawida z Psalmu sto trzydziestego dziewiątego. Zbadaj mnie, Boże, i poznaj me serce, doświadcz mnie i poznaj moje troski. Zobacz, czy jestem na drodze nieprawej i prowadź mnie drogą odwieczną. To modlitwa odwagi i pokory. To prośba o to, by Bóg pokazał nam prawdę, której sami nie chcemy lub nie potrafimy zobaczyć. To bądźmy szczerzy przed Bogiem. On i tak zna nasze serce lepiej niż my sami. Nie ukrywajmy się przed Nim. Nie udawajmy, że jesteśmy lepsi niż w rzeczywistości. Otwórzmy się na Jego światło, które oświetla wszystko, co ukryte. Tylko wtedy możemy doświadczyć prawdziwej wolności i przemiany, której tak bardzo pragniemy w naszym chrześcijańskim życiu. Biblia pokazuje nam wiele przykładów osób, które na zewnątrz wydawały się sprawiedliwe, ale w sercu ukrywały grzech.
Weźmy na przykład króla Dawida, człowieka według Bożego serca, który jednak popadł w cudzołóstwo i morderstwo. Albo faryzeuszów, których Jezus nazywał grobami pobielanymi, na zewnątrz piękni, wewnątrz pełni nieczystości. Te historie nie są tylko starożytnymi opowieściami, ale zwierciadłem, w którym możemy zobaczyć samych siebie. Czy nie zdarza się nam czasem ukrywać naszych prawdziwych motywów pod płaszczem pobożności? Czy nie usprawiedliwiamy czasem naszych małych grzechów, myśląc, że są nieistotne w porównaniu z poważniejszymi przewinieniami? Subtelność niektórych grzechów sprawia, że łatwo je ignorujemy. Zazdrość ukryta w sercu, duma zamaskowana jako pewność siebie, osądzanie innych pod pozorem troski o prawdę, te grzechy często pozostają niewidoczne dla innych, a czasem nawet dla nas samych. Najniebezpieczniejsze są właśnie te grzechy, których nie rozpoznajemy. Jak powiedział Jeremiasz, najzdradliwsze jest serce, najbardziej przewrotne, któż je zgłębi. Dlatego potrzebujemy Bożego światła, aby oświeciło najciemniejsze zakamarki naszej duszy. Te ukryte przewinienia są szczególnie niebezpieczne, ponieważ tworzą barierę między nami a Bogiem. Izajasz pisał, że to nasze winy oddzielają nas od Boga. Kiedy ignorujemy grzech w naszym życiu, nasza modlitwa staje się płytka, nasze uwielbienie puste, a nasze świadectwo bezsilne. Jak możemy doświadczyć pełni Bożej obecności, gdy trzymamy się czegoś, co On nienawidzi? W codziennym życiu duchowym te niewidoczne grzechy działają jak powolna trucizna. Stopniowo znieczulają nasze sumienie, osłabiają naszą wrażliwość na Ducha Świętego i zniekształcają nasze postrzeganie Bożej prawdy. Zanim się zorientujemy, możemy znaleźć się w miejscu duchowej oschłości, zastanawiając się, dlaczego niebo wydaje się milczeć. Dlatego zachęcam cię dzisiaj, poproś Ducha Świętego, aby oświetlił każdy zakamarek twojego serca. Bądź odważny w konfrontowaniu się z tym, co On ci pokaże. Pamiętaj, że Bóg nie pokazuje nam naszych grzechów, aby nas potępić, ale aby nas uwolnić. On pragnie, abyśmy doświadczyli pełni życia, które przychodzi tylko wtedy, gdy chodzimy w prawdzie i przejrzystości przed Jego obliczem. Często nawet nie zdajemy sobie sprawy, że staliśmy się jej ofiarami. Widzicie, kiedy rozwijamy się duchowo, kiedy poznajemy Pismo Święte i zaczynamy dostrzegać owoce ducha w naszym życiu, pojawia się niebezpieczeństwo. Zaczynamy myśleć, że jesteśmy lepsi od innych, bardziej duchowi, bliżej Boga. To właśnie wtedy pycha duchowa zapuszcza korzenie w naszych sercach. Ty cztery obserwuję to zjawisko od lat w życiu wielu chrześcijan, również w moim własnym.
Pycha duchowa przybiera różne formy. Czasem objawia się jako poczucie wyższości. Patrzymy z góry na tych, którzy nie dorastają do naszego poziomu duchowości. Innym razem to brak pokory. Uważamy, że nasze interpretacje Pisma są zawsze właściwe, a nasze zrozumienie woli Bożej jest bezbłędne. Bywa też, że pycha duchowa przejawia się w niechęci do przyznania się do słabości. Udajemy, że mamy wszystko pod kontrolą, że nie zmagamy się z grzechem jak zwykli wierzący. Powiedział mi coś, co głęboko zapadło mi w pamięć. Im dłużej służę Bogu, tym bardziej zdaję sobie sprawę, jak bardzo Go potrzebuję. To właśnie przeciwieństwo pychy duchowej, głęboka świadomość własnej zależności od Boga. Zadaj sobie teraz pytanie, czy nie patrzysz z wyższością na innych wierzących? Czy nie osądzasz tych, którzy mają inne poglądy teologiczne? Czy nie ukrywasz swoich duchowych zmagań, bojąc się, że inni zobaczą twoją niedoskonałość? Czy nie czujesz się lepszy od tych, którzy dopiero zaczynają swoją drogę wiary? Wiary. Bóg sprzeciwia się pysznym, ale pokornym okazuje łaskę. Pokora to nie słabość, to prawda o nas samych w świetle prawdy o Bogu. To uznanie, że wszystko, co mamy, otrzymaliśmy od Niego. To świadomość, że bez Jego łaski jesteśmy niczym. Czym? Bez Jego łaski jesteśmy niczym. Tytare. Proszę Cię dzisiaj, abyś w modlitwie poprosił Ducha Świętego o oświecenie Twojego serca. Niech pokaże Ci obszary, w których pycha duchowa mogła się zakorzenić. A kiedy ją rozpoznasz, nie poddawaj się zniechęceniu, ale z pokorą przynieś ją przed Boży tron łaski. On jest wierny i sprawiedliwy, aby nam przebaczyć i oczyścić nas z wszelkiej nieprawości. Pycha duchowa to jedna z najgroźniejszych pułapek, w którą możemy wpaść jako chrześcijanie. Widzę to wyraźnie w moim własnym życiu i w życiu wielu wierzących. Kiedy zaczynamy myśleć, że jesteśmy lepsi od innych z powodu naszej wiary, wiedzy biblijnej czy zaangażowania w Kościele, tworzymy niewidzialny mur, który oddziela nas zarówno od Boga, jak i od innych ludzi. Pismo Święte wielokrotnie ostrzega nas przed taką postawą. W Księdze Przysłów czytamy: pycha chodzi przed upadkiem, a wyniosłość ducha przed ruiną. Te słowa nie są pustym ostrzeżeniem. To duchowa zasada, którą widziałem w działaniu niezliczoną ilość razy. Kiedy wynosimy się ponad innych, tracimy zdolność do autentycznego współczucia i służby. Zamiast widzieć w innych obraz Boga, zaczynamy patrzeć na nich z góry. Zamiast budować mosty, tworzymy podział. Jezus surowo potępiał faryzeuszy właśnie za ich duchową pychę.
Za przekonanie, że są lepsi od grzeszników, których tak chętnie osądzali. Czy nie robimy czasem tego samego? Czy nie oceniamy innych chrześcijan za to, że nie są tak duchowi jak my? Czy nie patrzymy z politowaniem na tych, którzy dopiero zaczynają swoją drogę wiary? Bóg sprzeciwia się pysznym z bardzo prostego powodu. Pycha zniekształca prawdę o tym, kim jesteśmy. Prawda jest taka, że wszystko, co mamy, otrzymaliśmy od Niego. Nasze talenty, nasza wiedza, nasze duchowe dary, wszystko to pochodzi z Jego łaski, nie z naszych zasług. Kiedy o tym zapominamy, zaczynamy żyć w iluzji samowystarczalności, która oddala nas od Boga. Apostoł Piotr napomina nas, Bóg pysznym się sprzeciwia, a pokornym łaskę daje. To nie jest przypadek, że pokora jest tak ceniona w Królestwie Bożym. Pokora otwiera nasze serce na Bożą łaskę i mądrość. Pozwala nam uczyć się od innych, nawet od tych, których moglibyśmy uznać za mniej doświadczonych duchowo. Pokora buduje wspólnotę, podczas gdy pycha ją niszczy. Nie tej udawanej, która jest tylko inną formą pychy, ale autentycznej pokory, która wypływa z prawdziwego zrozumienia, kim jestem przed Bogiem, grzesznikiem zbawionym przez łaskę, który wszystko zawdzięcza miłosierdziu Bożemu. Tylko taka postawa pozwala nam żyć w prawdzie i autentycznej relacji z Bogiem i ludźmi. Chcę podzielić się z wami praktycznymi sposobami rozpoznawania pychy w naszym codziennym życiu. Pycha jest jak cichy złodziej, który wkrada się do naszych serc niepostrzeżenie. Często przejawia się w naszej reakcji na krytykę. Zauważyłeś, jak trudno ci przyjąć konstruktywną uwagę. Jak szybko stajesz się defensywny, gdy ktoś wskazuje twoje błędy. To pierwszy sygnał ostrzegawczy. Prawdziwa pokora pozwala nam przyjmować krytykę z wdzięcznością, widząc w niej szansę na rozwój duchowy. Drugi sygnał to ciągle porównywanie się z innymi. Gdy łapiesz się na myśleniu, przynajmniej nie jestem tak zły jak on lub modlę się więcej niż inni w moim kościele. To pycha przemawia przez ciebie. Bóg nie ocenia nas przez porównanie z innymi, ale patrzy na nasze serce. Czy często używasz zwrotów ja, mnie, moje? Czy masz trudności z przyznaniem, że nie wiesz wszystkiego? Czy zawsze musisz mieć ostatnie słowo w dyskusji? To wszystko są subtelne oznaki pychy. Podobnie jest z trudnością w cieszeniu się z sukcesów innych. Jeśli odczuwasz ukłucie zazdrości, gdy ktoś inny otrzymuje pochwałę lub błogosławieństwo, to pycha walczy o kontrolę nad twoim sercem. Kolejnym sygnałem jest brak wdzięczności. Pycha sprawia, że zaczynamy uważać Boże błogosławieństwo za coś, co nam się należy. Zachęcam was, abyście codziennie prosili Ducha Świętego o światło prawdy. Módlcie się słowami psalmu: zbadaj mnie, Boże, i poznaj me serce, doświadcz mnie i poznaj moje myśli.
Tylko Duch Święty może oświecić te zakamarki naszego serca, których sami nie chcemy zobaczyć. Nie bójcie się stanąć w prawdzie przed Bogiem, On nie chce nas zawstydzić, lecz wyzwolić. Praktykujcie codzienną refleksję, pytając siebie, czy dzisiaj działałem z pokory czy z pychy. Zapisujcie swoje spostrzeżenia w dzienniku duchowym. Pamiętajcie, że rozpoznanie pychy to dopiero pierwszy krok. Prawdziwa zmiana przychodzi, gdy z pokorą przyznajemy się do swoich słabości przed Bogiem i prosimy Go o przemianę. Bóg sprzeciwia się pysznym, ale pokornym daje łaskę. Nie zniechęcajcie się, gdy odkryjecie w sobie przejawy pychy, to znak, że Duch Święty już działa w waszym sercu, pokazując wam prawdy o was samych. A prawda, jak obiecał Jezus, wyzwala nas do życia w autentycznej relacji z Bogiem i bliźni. Teraz chciałbym zainspirować was do podjęcia konkretnych kroków w kierunku pokory. To nie jest łatwa droga, ale jest to droga, którą Bóg błogosławi. Zacznij od codziennej modlitwy o pokorę. Proś Boga, aby pokazał ci obszary, w których pycha wkrada się do twojego życia. Kiedy klękasz przed Bogiem, uznajesz, że On jest Panem, a ty Jego sługą. To pierwszy krok do prawdziwej pokory. Pamiętaj, że pokora nie oznacza myślenia o sobie źle, oznacza myślenia o sobie mniej, a o Bogu i innych więc. Jezus powiedział, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. Te słowa powinny być naszym drogowskazem w codziennym życiu. Praktykuj pokorę poprzez świadome uniżenie się przed innymi. Może to oznaczać przyznanie się do błędu, gdy nie masz racji, albo przyjęcie krytyki bez defensywnej postawy. Może to oznaczać słuchanie innych z prawdziwym zainteresowaniem, zamiast czekania na swoją kolej. By pokora objawia się w gotowości do służenia innym bez oczekiwania na uznanie czy pochwały. Jezus umył nogi swoim uczniom. Czy jesteśmy gotowi naśladować Jego przykład służby? Wybaczenie to kolejny potężny akt pokory. Kiedy wybaczamy, uznajemy, że sami potrzebujemy Bożego przebaczenia. Pycha trzyma nas w niewoli urazy, podczas gdy pokora uwalnia przez przebaczenie. Praktykuj wdzięczność każdego dnia. Wdzięczność przypomina nam, że wszystko, co mamy, pochodzi od Boga. Zapisuj błogosławieństwa, które otrzymujesz, i dziękuj za nie Bogu. To pomoże Ci zachować właściwą perspektywę.
Pamiętaj, że prawdziwa pokora nie polega na umniejszaniu swoich talentów czy zdolności. Bóg dał ci dary, abyś ich używał. Pokora oznacza uznanie, że te dary pochodzą od Niego i są przeznaczone do służby innym, nie do własnego wywyższenia. Kiedy zaczynasz praktykować pokorę, odkrywasz, że Bóg działa w twoim życiu w nowy sposób. Duch Święty zyskuje więcej przestrzeni, by cię prowadzić i przemieniać. Pokora otwiera drzwi do głębszej relacji z Bogiem i innymi ludźmi. Jak powiedział Piotr, Bóg sprzeciwia się pysznym, a pokornym łaskę daje. Wybierz dziś drogę pokory, a doświadczysz łaski Bożej w nowy, potężny sposób. Chciałbym podzielić się z wami kilkoma historiami, które głęboko mnie poruszyły. Pamiętam Marka, odnoszącego sukcesy biznesmena, który przyszedł do mnie po nabożeństwie. Łzy spływały po jego twarzy, gdy wyznał: przez lata myślałem, że służę Bogu, ale tak naprawdę służyłem własnej dumie. Budowałem imperium, by pokazać innym moją wartość. To rozpoznanie pychy w jego sercu było początkiem prawdziwej przemiany. Dziś Marek prowadzi grupę wsparcia dla przedsiębiorców, ucząc ich, jak prowadzić biznes z pokornym sercem. Albo weźmy Annę, liderkę uwielbienia w naszym kościele. Przez lata walczyła z ukrytą zazdrością wobec innych muzyków, którzy otrzymywali więcej uznania. Śpiewałam dla Pana, ale w głębi serca pragnęłam pochwał dla siebie. Wyznała podczas jednego z naszych spotkań. Kiedy w końcu uklękła przed Bogiem i nazwała swoją pychę po imieniu, doświadczyła wyzwolenia. Jej uwielbienie stało się czystsze, a relacje z innymi muzykami głębsze i szczersze. Te historie pokazują potężną prawdę. Bóg przywraca radość, pokój i autentyczną relację z Nim, gdy odważymy się stanąć w prawdzie o naszej pysze. Widziałem to setki razy, gdy ludzie przestają udawać doskonałych i przyznają się do swojej duchowej arogancji, Bóg wkracza z uzdrawiającą łaską. Paweł, starszy naszego zboru, przez lata oceniał innych za ich mniejszą duchowość. Dopiero gdy jego małżeństwo zaczęło się rozpadać, zobaczył, jak pycha zniszczyła jego zdolność do prawdziwej miłości. Jego pokorne wyznanie przed wspólnotą otworzyło drzwi do uzdrowienia nie tylko jego serca, ale i wielu innych osób. Zachęcam cię dzisiaj, nie próbuj walczyć z pychą w samotności. Znajdź zaufaną osobę, mentora duchowego lub małą grupę, gdzie możesz być autentyczny.
Podziel się swoimi zmaganiami. Wyznaj, w których obszarach Twojego życia pycha przejęła kontrolę. Bóg działa przez wspólnotę, przez braci i siostry w Chrystusie, którzy mogą Ci pomóc zobaczyć ślepe punkty. Bóg nie odrzuca skruszonego serca, przeciwnie, przybliża się do niego z czułością i miłością. Czy odważysz się dzisiaj stanąć w prawdzie przed Nim i przed wspólnotą wierzących? Jak możemy skutecznie walczyć z pychą? Odpowiedź jest prosta, ale wymaga dyscypliny i pokory. Modlitwa i Słowo Boże to dwa najpotężniejsze narzędzia, które Bóg dał nam do przemiany naszych serc. Kiedy regularnie spędzamy czas na modlitwie, otwieramy nasze serca przed Bogiem i pozwalamy Mu pokazać nam prawdę o nas samych. To w ciszy modlitwy Duch Święty może delikatnie, ale stanowczo wskazać nam obszary pychy, które ukrywają się w zakamarkach naszego serca. Pamiętajmy, że szczera modlitwa zawsze zaczyna się od postawy pokory, uznania, że potrzebujemy Boga i Jego prowadzenia. Słowo Boże działa jak lustro dla naszej duszy. W liście Jakuba czytamy, że kto przygląda się Słowu, jest jak człowiek, który ogląda swoją twarz w lustrze. Kiedy regularnie czytamy Pismo Święte, Bóg pokazuje nam prawdę o naszym sercu. A szczególnie pomocne są fragmenty takie jak przypowieści Salomona szóstego rozdziału, gdzie czytamy, że Bóg nienawidzi wyniosłych oczu i pysznego serca. Albo pierwszy list Piotra piątego rozdziału, który przypomina nam, że Bóg sprzeciwia się pysznym, a pokornym laskę daje. Te słowa powinny być dla nas codziennym przypomnieniem o niebezpieczeństwie pychy. Następnie przeczytajcie fragment Pisma Świętego, który mówi o pokorze, jak na przykład Ewangelia Mateusza dwudziestego trzeciego rozdziału lub list do Filipian drugiego rozdziału. Pozwólcie, aby te słowa przeniknęły wasze serce i zmieniły wasze myślenie. Wieczorem przed snem zróbcie krótki rachunek sumienia. Zapytajcie siebie, czy dzisiaj szukałem własnej chwały, czy moje decyzje były motywowane pragnieniem uznania, czy porównywałem się z innymi, czując się lepszym. Szczerze wyznajcie Bogu te obszary i proście o przemianę serca. Pamiętajcie, że walka z pychą to proces, który trwa całe życie. Nie zniechęcajcie się, gdy upadniecie. Bóg widzi wasze szczere pragnienie zmiany i wspiera was swoją łaską. Regularna modlitwa i zanurzenie w Słowie Bożym stopniowo przemienią wasze serce, czyniąc was coraz bardziej podobnymi do Chrystusa, który jest doskonałym przykładem pokory i służby innym. Chcę was dzisiaj zapewnić, że nie powinniśmy popadać w rozpacz z powodu naszych słabości i upadków.
Pycha może być trudnym grzechem do pokonania, ale pamiętajcie, Bóg w swojej nieskończonej mądrości przewidział, że będziemy upadać. Właśnie dlatego przygotował dla nas drogę powrotu,
Jego łaska i miłosierdzie są większe niż jakikolwiek nasz grzech. Kiedy patrzę na historię biblijną, widzę, jak Dawid, człowiek według Bożego serca, upadł w pychę, licząc swój lud, wbrew Bożemu przykazaniu. Ale gdy uznał swój grzech, Bóg mu przebaczył. Piotr zaparł się Jezusa trzy razy, ale Chrystus nie tylko mu wybaczył, ale uczynił go filarem Kościoła. W Psalmie pięćdziesiątym pierwszym czytamy: Sercem skruszonym i zgnębionym nie wzgardzisz, Boże. To jest obietnica, której możemy się trzymać, nawet gdy upadamy w pychę, gdy stawiamy siebie na pierwszym miejscu, gdy zapominamy o Bogu, On czeka na nasz powrót. Nie ma takiego momentu w naszym życiu, gdy Bóg powiedziałby: to już za dużo, nie mogę ci więcej wybaczyć. Jego miłosierdzie odnawia się każdego poranka. Zachęcam was dzisiaj, abyście przyjęli to Boże przebaczenie. Nie trzymajcie się poczucia winy i wstydu. To nie pochodzi od Boga. Diabeł chce, abyśmy tkwili w poczuciu porażki, ale Bóg zawsze oferuje nowy początek. Pokora otwiera drzwi do nowego etapu w waszym życiu duchowym. Etapów, w którym będziecie bliżej Boga niż kiedykolwiek wcześniej. Praktycznym krokiem, który możecie dziś podjąć, jest szczera modlitwa wyznania. Nazwijcie swoją pychę po imieniu przed Bogiem. Nie ukrywajcie niczego. On i tak wszystko widzi. Następnie podejmijcie konkretne działania, które będą wyrazem waszej pokory. Może to oznaczać przeproszenie kogoś, komu wyrządziliście krzywdę, przyznanie się do błędu, czy służenie innym bez oczekiwania uznania. To fundament, na którym Bóg może budować wasze nowe życie. Zacznijcie ten nowy etap już dziś, przyjmując Jego przebaczenie i żyjąc w pokorze. Bóg czeka, by was podnieść i poprowadzić dalej. Jego łaska jest wystarczająca, a Jego moc doskonali się w naszej słabości. Chciałbym zakończyć nasze dzisiejsze rozważania zaproszeniem do osobistej modlitwy. Zatrzymaj się na chwilę, zamknij oczy i pozwól, by Duch Święty oświetlił te zakamarki twojego serca, które ukrywasz nawet przed sobą. Pycha jest jak cień, który podąża za nami, niepostrzeżenie, ale Bóg widzi wszystko. On czeka, by oczyścić każdy obszar twojego życia, jeśli tylko Mu na to pozwolisz. Pamiętam, jak sam musiałem uklęknąć przed Panem i wyznać: Boże, zbyt często szukałem uznania, zbyt często stawiałem siebie w centrum. Ta modlitwa była początkiem prawdziwej wolności w moim życiu. Przychodzi, gdy w pokorze uznajemy naszą potrzebę Bożej łaski. Pomyśl o tym, każdy z wielkich bohaterów wiary w Piśmie Świętym doświadczył momentu głębokiej pokory. Mojżesz, Dawid, Paweł, wszyscy oni musieli ugiąć kolana przed Bogiem,
zanim zostali potężnie użyci w Jego planie. Pokora nie jest słabością, jest fundamentem prawdziwej siły duchowej. Zachęcam Cię, abyś każdego poranka rozpoczynał dzień od prostej modlitwy. Panie, pomóż mi dzisiaj widzieć innych tak, jak Ty ich widzisz. Pomóż mi służyć zamiast szukać uznania. Ta prosta praktyka może całkowicie odmienić Twoje relacje, Twoją służbę i Twoje serce. W polskiej tradycji chrześcijańskiej mamy piękne przykłady świętych, którzy żyli w głębokiej pokorze od świętego Maksymiliana Kolbego po świętą Faustynę Kowalską. Ich życie świadczy o tym, że droga pokory jest drogą do prawdziwej wielkości w Królestwie Bożym. Wyobraź sobie, jak wyglądałby Kościół, gdyby każdy z nas codziennie wybierał pokorę zamiast pychy. Jak wyglądałyby nasze rodziny, nasze wspólnoty, nasze miejsca pracy. To byłoby najpiękniejsze świadectwo wiary, jakie moglibyśmy dać światu. Nie potrzebujemy więcej imponujących kazań czy spektakularnych programów. Potrzebujemy serc, które codziennie umierają dla siebie, by żyć dla Chrystusa. Niech Twoje życie będzie takim świadectwem. Niech ludzie, patrząc na Ciebie, widzą nie Twoją wielkość, ale wielkość Boga, który działa przez pokornych. To jest droga do prawdziwej radości i pokoju, którego świat dać nie może.